O, o, B, D, D. E, B, D, B, D, B. T, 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 T. T, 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 T. Aha, no i co powiecie na mój skin? O, piękne. Nie opublikowałam go. La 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 la. Ciemność. E, e, bierzemy, ubieramy to. Raz, dwa, trzy. Ziom, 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 ziom. Nie, nie takie. Ze stone'a bym wolała. Tak, ze stone'a. Może sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy potrzebne będą. Stone slab. Buny. Tim, tim. Pięknie. Mamy ładne zejście w dół. Jej. Wiem, co tutaj zrobię. Ja Besta wpadłem na fajny pomysł. I po to właśnie beście były stone slaby. Patrzcie i uczcie się, mnisi. Nie, bo jestem chrześcijaninem. Żal. Mhm, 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 mhm. Besta, być bardziej poważna. Besta, być bardziej poważna. Nie! Zamilkłam. Utraciłam mowę. No nie, to było teraz głupie. Powietrza, powietrza, powietrza. Yeah. I like it. Besta, być bardziej poważna. Besta, być bardziej poważna. Mam dosyć spor fart do tych moich świątyń, bo ostatnio cały czas jakoś świątynię znajdowałam mimo wszystkiego. Besta wykręciła <laughs> sobie nogę.
Jej, Besta sobie wykręciła nogę. Tutaj, tutaj, tu, tu. Tu, tu. Piękne, piękne, piękne jest moje jacuzzi. A, zacięło mnie. Śpimy. Możesz spać tylko w nocy. Tak, próbowałam spać dzień. To jest nierealne. Nie. Tak więc, ja się z wami żegnam od mojego pięknego odcineczka. W tym odcinku zrobiliśmy jacuzzi i dywan. Z kolei dokończyliśmy mój domek. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć i w następnym odcinku może będziemy drążyć tunel. Albo zrobię to poza odcinkiem. Nie wiem. Do zobaczyska. No i reczka!